W dzisiejszym odcinku poleciałem na księżyc brookhaven RP. Tak, to nie było planowane. Mieliśmy polecieć na Bobuxlandię, ale to, co się działo na księżycu, było szalone. Oglądajcie się do końca, jeden sub i jeden like to jeden dzień wakacji więcej. Napisz w komentarzu księżyc, a przy mnie serduszko odpiszę i zapraszam do filmu. O mój Boże! O mój Boże! O, co jest? Ten gościu właśnie został potrącony. W każdym razie nie mam czasu. Mam spotkanie z moim szefem. Au! Au, czemu to zrobiłeś?
Ga, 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 ga. Umyty, ga, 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 ga.
Okej. Dzisiaj z brookhaven naprawdę dzieje się coś naprawdę złego. Aaaa! Pigi!
Chram, chram.
Au, odejdź ode mnie.
Darmowe hot dogi!
Czekaj, co? Nie chcę hot dogów. Ale okej, chodźmy! O, przepraszam, kumplu. Wow, brookhaven, dzisiaj brookhaven całe wariuje.
Nie dotykaj mojego dziecka!
Ale ja nic nie dotykałem.
Zamknij się!
Okej, ci ludzie są naprawdę szaleni, ale okej, chodźmy do mojego ukochanego szefa. Nie mogę się spóźnić. Szefie, dlaczego masz taki dziwny strój? Sus.
Jesteś gotowy?
Tak, tak. Czekaj chwilę, co to był za dźwięk? Czy ten autobus jest zepsuty?
To nie autobus!
Czekaj, co to jest? Co się dzieje? Co się dzieje? Twój bus jest naprawdę dziwny.
Usiądź!
Czekaj chwilę, to nie jest autobus, to rakieta! Czekajcie, czy to oznacza, że to jest nasz koniec? Papa Brookhaven! Szefie, a gdzie my lecimy?
Lecimy na planetę Bobux!
Jaką planetę? Na planetę pełną Bobux! <laughs> Hahaha, darmowe Bobuksy! Poczekajcie chwilę, czuję się, jakby było trochę sus. Czekajcie. Co jest? Co się stało?
O, to nie miało się wydarzyć!
Ale co masz na myśli?
Musimy uciekać!
Tak, tak, ale jak?
Musimy się przygotować! Za jakieś kilka sekund rozbijemy się na Księżycu!
O tak, tak, rozbicie się na księżycu. Czekaj, rozbicie się na księżycu? Wow!
Goti, obudź się!
Co to jest za miejsce?
Kosmos!
Ale jak?
Jesteśmy na Księżycu!
Czekajcie, ja właśnie stoję na księżycu.
Nie mogę oddychać! Proszę, pomóżcie!
Ja mogę oddychać!
Też chcę oddychać!
Też możesz oddychać, idioto!
O, tak, tak, a gdzie jest słońce?
Za tobą!
A?
Wow!
Szefie, coś za tobą jest. Sus! Tak, tak, to jest sus!
Nie oszukasz mnie!
Ale ja przysięgam, że coś za tobą jest.
To coś!
Sus!
Goti za tobą!
Czekaj, co? Czekajcie, co to są za stwory? Impostor!
Słuchaj, idziesz z nami!
A jak to z wami? Zabieramy cię do naszego króla, Susa!
Sus lidera!
Czekajcie, jakiego króla? A co jeżeli ja nie chcę?
Nakarmimy tobą naszego ogromnego robala!
Jakiego robala?
Chodź za mną teraz!
Okej. Czekajcie, czy tu można wysoko skakać? Ale czekajcie, dziwne stworki, gdzie my idziemy? To miejsce wygląda naprawdę epicko. Ich król musi być naprawdę duży i ogromny. Ale szefie, mam naprawdę złe przeczucia co do tego. Jest jakiś ogromny portal. Czekajcie, to mnie właśnie wciągnęło. Czekajcie, co? Witam.
Witaj, impostorze!
To jest Suslandia! O tak, tak, księżyc jest naprawdę epicki.
Chodźcie za mną! Musimy iść do króla!
O tak, tak, do króla. Jestem naprawdę zestresowany, bo król musi być naprawdę potężny i ogromnym gościem. O, naprawdę się boję. Czekaj chwilę, pan Bobux?
Cisza!
Ale Bobux to ja, twój przyjaciel Goti.
Sus królu, mamy tutaj dwóch impostorów.
Ej, czekaj, my nie jesteśmy impostorami.
Go, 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 nie jestem już Bobuk!
<laughs> Na pewno!
Jestem królem susów!
Ale czekajcie, co my tutaj robimy?
Jesteś winny!
Ale dlaczego?
Okradłeś nas!
Ale jak to okradłem?
Z galaretek bąbelkowych! Nie udawaj,
że nie wiesz! I nie udawaj głupiego!
Ale ja nie mam pojęcia, o czym wy mówicie, co to są galaretki bąbelkowe.
Przepraszam, królu, zajmiemy się nimi. Jesteś skazany na zjedzenie przez robala!
Ale jak to?
Czekaj chwilę, pamiętam cię!
Tak, tak, to ja, przyjaciel Goti!
Jednak nie!
Zapomniałeś o mnie.
Moje nowe imię!
To obiad robala!
Szefie, mamy chyba
ogromne problemy. <laughs> Co to
za ogromna jaskinia?
Wygląda naprawdę sus.
To dom naszego robala i on was zje tam, więc wejdźcie tam!
Nie! Nie wejdziemy! O-o!
Atakujcie ich!
Nie, nie, nie! Stop, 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 stop!
O, okej, Bobux, niech będzie, ale dlaczego?
Co robisz?
O, co to jest za ogromne miejsce?
Tu jest jakiś ogromny szkielet!
Sus! Gdzie jest ten robak?
Witaj, panie robaku! Chcesz nas zjeść, tak?
Czekaj, do kogo ty mówisz? Tutaj nikogo nie ma!
To ośmiela się przerywać mój szybki sen!
Czekajcie, kto to był? A ja tu nikogo nie widzę!
Szefie!
To chyba czas na ucieczkę! Aaaa!
Czekajcie, wróćcie!
Ale gdzie ty jesteś? I hej, panie robaku!
Proszę, pomóż mi!
Jak możemy ci pomóc?
Ktoś kradnie moje galaretki bąbelkowe!
Tak, tak, zakradnięcie ich chcieli nas się nakarmić nami za to!
Ty to zrobiłeś?
Nie, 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 to nie ja!
Mam dla ciebie ofertę!
Trade'a?
Jeżeli znajdziesz tego złodzieja, to pomogę ci uciec z tej planety!
O, tak, tak!
Więc wyjdźcie stąd i szukajcie złodzieja!
Dobra, szefie.
Mamy bardzo ważną misję do wykonania,
żeby wydostać się z tej głupiej planety impostorów! Tak, tak,
ale czekajcie, jesteśmy już przy jaskini galaretek bąbelkowych!
Ale dobra, szefie, zostań tutaj, a ja pójdę sprawdzić, gdzie się kryje ten głupi złodziejaszek.
Czekajcie, ktoś tutaj jest w tej jaskini.
Szybciej kradnij, bo Bobux się wkurzy.
Czekaj, co te dziwne stworki kopią tą galaretkę?
Szybciej, nie możemy zostać złapani przez robala.
Kto to jest? Czekajcie.
Czy to jest Bobux?
Ile wydobyłeś galaretek bąbelkowych?
O, proszę pana, tylko 144.
Tylko 144? Potrzebujemy jakieś 1000.
Ja wiem. Albo...
O mój Boże, czekajcie, za tym wszystkim stoi pan Bobux. O mój Boże, szybko powiem o tym
Robalowi i szefowi. Czekaj chwilę.
Zostajesz tutaj na zawsze!
O nie, nie, nie ma mowy.
Au!
Nakarmię tobą naszego robaka, ha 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 ha! Impostor gang, szybko!
O nie, muszę szybko uciekać!
Szefie, szybko, musimy iść do robaka!
Czekajcie, czy mi się wydaje, czy tam jest rakieta?
Okej, szybko, już biegniemy do robaka! Robaku, winnym jest pan Bobux!
O nie, oni już tutaj są!
Ha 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 ha, to koniec i twojego robaczka!
Twój
Dobrze, Goti i szefie, teleportuję was do rakiety!
Rakiety, czekaj!
O, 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 o. Jesteśmy na rakiecie, okej, dobra. Szefie, szybko wchodź! Nie wyjdziecie tutaj! Aaaa! O, o, jest! Zamknęło się tuż przed nimi.
O nie, Bobux został na drzwiach z nami!
I startujemy, szefie! Wracamy na Brookhaven! O, szefie, spadamy!
O mój Boże, to było naprawdę bliskie, ale udało nam się wrócić do Brookhaven. Okej. Szefie, czy wszystko jest okej?
Goti, jesteś zwolniony!
O nie.
To jest mój główny szef.
Główny szefie, posłuchaj, bo my byliśmy na Księżycu i musieliśmy ratować ogromnego.
Wielkiego robaka.
Chyba ci coś powaliło! Nie ma wymówek, a szczególnie taki!
Ale proszę!
Nie!
Dobrze, to ja idę na randkę z panem Bobuksem. Chodź pan Bobux, idziemy na randeczkę. Mua. Okej, a ja wam dziękuję za oglądanie tego filmu. Mam nadzieję, że ten film wam się spodobał. Zostawcie subika i łapkę w górę, no na co czekacie.
I do następnego filmu, pa!
Jak Goti, podobała ci się randeczka?
Było super. Mua.